Siemanko wszystkim, z tej strony Mati, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym evencie, jaki będzie trwał, o wymianie oficerów. Mamy już tam pewne informacje i zaraz się z tym po prostu y, przedstawię Wam to wszystko y, pokrótce. Słuchajcie, kolega tu mi wysłał jeden filmik mm, odnośnie youtubera, który po prostu ma dokładne materiały. Słuchajcie, samo wydarzenie będzie trwało osiem dni. Dla tych osób, które nie chcą nie wiadomo jak długo siedzieć, to jest proste. Jedyne, co musicie zrobić, żeby wymienić płatnego oficera na płatnego oficera, to zainwestować w tą grę siedemset trzydzieści dolarów mniej więcej. A jeżeli chcesz sobie wymienić oficera darmowego, to musisz mieć oszczędzone osiemdziesiąt golda, tylko osiemdziesiąt tysięcy golda i zainwestować w tą grę e, około, nie wiem, dziesięć dolarów. I to jest koniec. I jeżeli taka informacja Ci tylko wystarczy, no to już możesz sobie wyłączyć ten materiał i lecieć dalej. Słuchajcie, po pierwsze, jak tak samo to było, wydarzenie trwa osiem dni. Wymiana trwa oficera na oficera, to nie jest tak, jak ktoś mi pisał w komentarzach, że to jest tylko jedna umiejętność na drugą umiejętność. Nie, to można wymienić całego oficera, jednego zrobionego na fulla, na oficera, którego w ogóle nawet nie macie zaczętego. Ogólnie rzecz biorąc, za osiemdziesiąt tysięcy golda możemy sobie kupić, już Wam tu pokażę, osiemdziesiąt takich bilecików. My potrzebujemy siedemset trzydzieści biletów, aby móc przebudzić oficera płatnego na płatnego, albo za free to jest około dwadzieścia procent, czyli około stu pięćdziesięciu potrzebujemy, żeby przebudzić oficera darmowego. I teraz tutaj możemy sobie wykupić za pięć dolarów pięćdziesiąt pięć takich kuponów i to jest bardzo fajna właśnie oferta. I wtedy mamy osiemdziesiąt plus pięćdziesiąt pięć i plus tam mamy dodatkowe jeszcze piętnaście darmowych z jakiegoś tam pasa, poczekajcie. Tu możemy, widzicie, osiemdziesiąt zamienić na golda za osiemdziesiąt tysięcy i tak naprawdę to jest jedyny gold, który Wam będzie potrzebny w tym wydarzeniu, więc na spokojnie możecie resztę golda inwestować w koło fortuny. Ja to też zrobię w tym odcinku, bo to już nie ma sensu. Potem wykupujemy sobie takiego pasa, tutaj będzie i tutaj widzicie, on będzie kosztował pewnie pięćset kryształków, tak, no tam pięć dolarów i on kosztuje tutaj pięćdziesiąt pięć, dostajemy. I tam bodajże będziemy mogli jeszcze jakieś wykonywać dodatkowe misje za jakieś dodatkowych piętnaście za darmo, czyli mniej więcej nam się uzbiera około te <clears throat> sto pięćdziesiąt. I te sto pięćdziesiąt to jest najważniejsze, to jest liczba, która pozwoli Wam zamienić oficera darmowego na oficera darmowego. Mogą to być oficerowie pierwszej generacji, na oficera piątej generacji, obojętne. Chyba nie można tylko wymieniać trzech oficerów, nie można wymienić oficera Persji i dwóch oficerów, których tam jest ten Rosa i ten, ta druga taka babeczka, które byli z takiego eventu. Resztę będzie można kupywać za pięć dolarów pięć takich ticketów, czyli będziecie musieli mieć powiedzmy sto pięćdziesiąt minus siedemset tam trzydzieści, to masz powiedzmy tam pięćset osiemdziesiąt dolarów będziecie musieli zainwestować, bo jeden dolar to jest jeden ticket, nie?
No plus, no to to jest około sześćset dolarów, a jak chcecie ewentualnie wy zrobić darmowego, tak, a potem zrobić jeszcze tego płatnego, no to będziecie musieli wydać równe siedemset trzydzieści dolarów. Mniej więcej takim jest to przeliczeniu. Tutaj są różne obostrzenia, ja link do tego filmiku Wam zostawię, jeżeli ktoś będzie chciał więcej sobie czasu po, y, poświęcić, no to tutaj będzie wszystko ładnie opisane. I tutaj normalnie będziemy, tutaj był na przykładzie Ostrza Narodu, on chciał sobie tam na vendetę wymienić. I właśnie potrzeba siedemset trzydzieści tych ticketów. Jeżeli nie, to na spokojnie będzie można też wymieniać oficerów darmowych, tak jak tutaj zaznaczone na innych oficerów. Ja na pewno skorzystam z tej oferty, więc osiemdziesiąt tysięcy golda sobie zostawię, zainwestuję te pięć czy tam dziesięć dolarów i po prostu mm, wymienię sobie jednego oficera pierwszej generacji na oficera czwartej, piątej generacji. Zobaczymy, jak mi to po prostu pójdzie. I to mniej więcej jest tak w skrócie o tym wydarzeniu, bo chyba to Was najbardziej interesuje. Tutaj ja sobie tutaj pod Was potem podlinkuję mm, to wszystko, co potrzeba. Więc w tym momencie ja oszczędzałem dwieście trzydzieści pięć tysięcy golda, więc tak na dobrą sprawę nie ma sensu już więcej dla mnie oszczędzania, wystarczy mi tylko osiemdziesiąt tysięcy, więc przechodzimy sobie do koła fortuny. Skoro już taka jest możliwość, więc jak najbardziej, słuchajcie, koło fortuny i zobaczymy przy Was. Ja tu zrobiłem pierwsze dwa losowania, wypadło mi bodajże tylko jeden, więc lecimy sobie dalej. Jak będzie około trzydziestu, to będzie super. To mamy tak, dwa, o dwanaście, bardzo ładnie, dwanaście, zero, dwanaście, piętnaście sztuk, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia. To już jest na nie najgorszy pułap, jak już jest to dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa plus dwanaście, bardzo ładne losowanie, dwadzieścia dwa, e, trzydzieści cztery, to już jest bardzo ładne losowanie, trzydzieści siedem aż, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem statuetek. No powiem Wam, naprawdę fajne losowanie. Wydaje mi się, że jakbym miał tak zawsze, to ło, to byłoby super. I jeszcze mi zostało, słuchajcie, sto pięćdziesiąt cztery, więc jutro jeszcze zrobię losowanie pewnie pełne za osiemdziesiąt i jeszcze mi zostanie osiemdziesiąt na ten event, więc bardzo fajnie. Co mi się w ogóle jeszcze udało? Słuchajcie, skończył nam się event miasta poziomu, czy event, skończyło się miasto poziomu czwartego. Zdobyliśmy dość fajne nagrody, więc nie ma naprawdę źle. Zdobyliśmy trzy składy, dwie fabryki, jedną osadę, więc naprawdę było, było fajne. Filmiki z walk będą i najprawdopodobniej jutro będę renderował taki filmik dla Was specjalnie z takimi poradami, jak walczyć, bo to jest ważne. Dużo takiego fajnego materiału mam. Słuchajcie, co mi się w ogóle dzisiaj udało, co jestem najbardziej szczęśliwy, to słuchajcie, udało mi się dzisiaj przebudzić, e, słuchajcie, mm, gdzie ona jest? Mm, przebudziłem dzisiaj iskrę. Słuchajcie, brakowało mi do przebudzenia iskry siedemdziesiąt osiem statuetek i w tym losowaniu, bo ja dzisiaj losowałem za siedemdziesiąt kuponików, Udało mi się po prostu w siedemdziesięciu losowaniach wylosować, bo tu mam postęp, siedemdziesiąt jeden losowania, wylosowałem siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć kuponów. Pozostała mi, pozostał mi jeszcze w oficerach, jak sobie weźmiemy, został mi w oficerach jeszcze jeden kupon z Iskry. Po prostu mi został dodatkowo, czyli było mega, mega szczęśliwe losowanie. Ja chyba nigdy tak nie miałem, że w siedemdziesięciu losowaniach czy siedemdziesięciu jeden losowaniach miałem siedemdziesiąt osiem statuetek i dzięki temu udało mi się przebudzić. Ja myślę na początku o wymianie Ostrze Narodu, tak, na Vendetę, ale docelowo nie wydam pięćset, tam sześćset dolarów, nawet tym darmowym w tym, więc będę sobie teraz na spokojnie przebo-, przebudzał tą Vendetę, bo wydaje mi się, że jest troszeczkę lepsza jak dla mnie od Lady Liberté, może nieznacznie, ale troszeczkę, więc ją będę sobie inwestował. I teraz słuchajcie, ogólnie mamy też statuetki oficerów. E, udało nam się nazbierać sześćset pięć i w tym momencie przebudzamy sobie kolejnego oficera. Z darmowego przebudzenia, to co tam Wam mówiłem wcześniej, za dziesięć dolarów, e, będę sobie rozwalał, e, żwawą orlicę, która jest dla mnie totalnie useless, nie wykorzystam jej nigdy i przebudzę sobie za nią po prostu podniebną dżokejkę, bo wydaje mi się, że to będzie fajna wymiana. Ewentualnie całą, e, żwawą orlicę przebudzę sobie na albo na tego wąsacza, albo na Inferno pod bombowca, jak już będę robił, ale wydaje mi się, że poleci na spokojnie, e, orlica na, e, podniebną dżokejkę, więc dzięki temu na razie w statkach nie muszę inwestować, bo nie mam tego trzeciego statku, przepraszam, okrętu, e, którego bym miał na takim poziomie powiedzmy piętnastu milionów, więc nie mam sensu na razie przebudzać tutaj. Jak po, po drugie w grudniu wychodzi kolejny oficer i na niego sobie może nazbieram, on tam jest do obrony bazy, niszczenia tarczy, więc przebudzamy sobie kolejnego oficera lądowego i tym oficerem lądowym dla mnie będzie Płomień Mrozu. Dlaczego? Ponieważ jest to oficer, który będzie mi się sprawdzał na R L C, bo będę sobie zmieniał troszeczkę ustawienia, e, jeżeli chodzi o grę i tak na dobrą sprawę nie mam tutaj co za bardzo, e, do artylerii przebudzić, bo powiedzmy szalony niedźwiedź mi się nie, nie, w ogóle mi nie przypada, a jakby mam do przebudzenia Maestro pod A T G i Złoty Orzeł, ale to są tylko jakby pod A T G, a ja bardziej mi zależy, żeby mieć takiego oficera, bo Płomień Mrozu też pod A T G się sprawdzi, pod artylerię, pod R L K się sprawdzi. Dlatego lecimy po prostu z przebudzeniem go i wchodzimy sobie na oficera, wlatujemy sobie tutaj i lecimy sobie z przebudzeniem i potrzebujemy pięćset czterdzieści statuetek tylko. Teraz te przebudzenia są tańsze dla mnie. Mam porobione umiejętności, po jednej w każdym. I teraz lecimy sobie po prostu po kolei. Raz, mamy dwa, I mamy trzy. I mamy już oficera, już dzisiaj drugiego przebudzonego. O, super. I co będzie u nas robione? Na pewno, słuchajcie, pierwszą rzeczą, jaka będzie u mnie robiona, to będzie w ogóle wymiana light tanka, bo ja tego light muszę po prostu poresetować sobie te wszystkie jednostki na poziom dziewięć zero, bo docelowo będziemy sobie grać na Goldzie trzy i moje ustawienie to będą dwie niebieskie artylerie, A T G, R L K, no i oczywiście S H wymienny, to będzie takie moje ustawienie na niszczenie bazy. Przy obronie bazy S H będzie zamieniony na A T G, więc będą dwa A T G, R L-ki i dwie artylerie. I wydaje mi się, że tutaj się to sprawdzi. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ mój light tank, pomimo tego, że ma fajnych oficerów, on nie ma badań. Moje badania po prostu są słabe na e, czołgach, na ten poziom, a artylerię mam już maksymalnie przebudzone, więc w obronie bazy, w atakowaniu bardziej mi odda R L K przy kontrowaniu. Ewentualnie jak nie będę chciał tego A T G, to sobie wymienię po prostu S H na dodatkową jednostkę, jaką będzie M B K i będę miał w obronie po prostu tutaj M B K, który będzie ewentualnie tam dojeżdżał i atakował jakieś tam przejeżdżające jednostki przy obronie, czy whatever, jakiejkolwiek innej sytuacji. To chciałbym sobie troszeczkę pozmieniać, popróbować. Wiecie, ja też staram się nie grać cały czas jednego i tego samego, tylko co jakiś czas. Ostatnio przebudziłem light tanka, pograłem sobie nim dwa C cztery, fajna sprawa, ale mam słabe badania i to widać. W momencie, kiedy artylerię chociaż się naładują na dwie kreski i oddadzą w niego, to on po prostu spływa całkowicie. Ten light tank nie ma na nim tak dobrych badań, jakbym po prostu chciał. Więc ogólnie rzecz biorąc, to by było na tyle w tym odcinku. Kolejne materiały będą w tym tygodniu. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł, zwłaszcza ten pierwsza część materiału, jeżeli chodzi o swapowanie czy zmianę tych oficerów. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia.